Dzień dobry. Co najbardziej podkreśla klimat Starego Mokotowa? Przepiękne podwórka i właśnie na takim podwórku się znajdujemy. Mieszkanie, które Wam dzisiaj pokażę, ma niespełna pięćdziesiąt metrów kwadratowych, jest zlokalizowane w genialnym miejscu, ulica Lewicka. Zapraszam do środka. Mieszkanie jest dwustronne, o bardzo dobrej ekspozycji, wschód-zachód. Część dzienna składa się z dwudziestometrowego salonu. W mieszkaniu odrestaurowano oryginalny parkiet. W pełni wyposażona i zabudowana kuchnia o powierzchni sześć metrów kwadratowych, doświetlona dużym oknem od strony zachodu. Wygodna i duża sypialnia o powierzchni ponad dwanaście metrów kwadratowych. Całość mieszkania stwarza wrażenie dużo większego, a to dzięki dwustronności i dobremu rozkładowi. Kamienica znajduje się przy ulicy Lewickiej, blisko duże węzły komunikacyjne, a przy tym metro. Wspólnota mieszkaniowa, która zarządza nieruchomością, przeprowadziła już generalny remont klatek schodowych, wymianę instalacji oraz remont elewacji. Według mnie w tym mieszkaniu został zamknięty klimat Górnego Mokotowa i kamienicy, w której się znajdujemy. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu uwielbiam klimat kamienic. No i jak wrażenia? Czekam na wasze komentarze w tej kwestii. Teraz weźcie telefon do ręki, zadzwońcie, umówcie się i kupcie to mieszkanie. Zapraszam.